Świadom swoich praw i obowiązków.
Świadom praw i obowiązków.
Ślubuję
być
najlepszym
bojownikiem
radości.
Na imię mi Janusz lub Grażyna. Na imię Janusz lub Grażyna. Od dziś me życie zwiążę z Monsterem.
I będę mówić prawdę i tylko prawdę. Tak mi dopomóż. Ten, kto tam pomaga.
Nie wiem, ludzie byli ogólnie jacyś tacy posępni, wszyscy siedzieli, każdy patrzył tylko w komórkę swoją, oglądał, nikt ze sobą nie rozmawiał kompletnie. No, gbury jakieś. Nuda generalnie, nie polecam.
Byłem chyba pierwszym, który zaryzykował konsumpcję kiełbaski wegańskiej, ponieważ ona była przepyszna, naprawdę świetna. I jestem żywy teraz właśnie, o to chodzi.
Okazuje się, że jestem papryczkowym mięczakiem. Znaczy spróbowałem trochę tego najostrzejszego sosu, który był. Myślałem, że umrę i wypali mi twarz. Ich reakcja była: ej koleś, co to takie słabe?
Czułam na ustach, jak się witałam z ludźmi. Wargi spuchły i tak myślałam, że może by człowiek właśnie oszczędził w ten sposób. Zamiast chodzić na te kwasy, nie kwasy, to może by właśnie, nie wiem, papryczki jadł albo coś takiego.
Bardzo fajna była bitwa ślepców.
Z pieśnią na ustach, z ogniem w sercu poszedłem walczyć niczym z niewiernymi w imię wielebnego Joe Monstera i po chwili zostałem zabity przez kolegę z drużyny.
Widziałem kobiety walczące z mężczyznami, 5 czy 6 młodych, małych dziewczynek naprzeciwko wielkich facetów. Będzie masakra. Okazało się, że kobiety przyjęły sobie jakąś strategię i wygrały. Też podejrzewam, że miały jakiś sposób porozumiewania się ze sobą, żeby się nie pozabijać wzajemnie.
I'm just good at caring too much.
Miałem pewne wątpliwości co do tej zabawy, aczkolwiek okazało się, że temat stawiania klocka jest każdemu bliski. W związku z tym udało się uzyskać bardzo wysokie zaangażowanie grupy.
We all
Bardzo nie podobał mi się żenujący żart prowadzącego na temat stawiania klocka. To są bardzo intymne tematy, nie powinno się ich poruszać na forum. Uważam, że to jest niestosowne po prostu. Po prostu poziom rozpusty tych młodych ludzi, starych też. Ja jestem po prostu zniesmaczona, zbulwersowana i nie wiem, będę musiała iść do spowiedzi natychmiast jutro. No po prostu się w głowie nie mieści, chleją, nie wiem co tam jeszcze robią, jakieś stękanie w krzakach. To nie, to jest nie do przyjęcia dla mnie. Uff.
Udaliśmy się na nielegalną łąkę nocą, żeby zestrzelić drona. Nie przyjechała policja, służby specjalne nas nie zamknęły, więc był to pewien sukces.
O tym mogę dużo mówić, bo tylko tak sobie pomyślałem, że fantastycznie byłoby popsuć takiego drona. Ja w ogóle jestem przeciwnikiem petard i wszelkich ogni sztucznych, ale jak człowiek napije się trochę wina bezalkoholowego, no to jakby zanikają hamulce, więc chwyciłem od razu za 6, wyrwano mi 2, miałem 4 i starałem się z dwóch rąk naraz zestrzeliwać tego drona. A to w ogóle była konkurencja bez sensu, bo tu nie dało się zestrzelić tego drona przy pomocy tych ogni.
Zniszczenie drona było spektakularne.
Tu wrzuciłem w tego drona tym ogniem i on spadł, ten dron, razem z tym.
Dron został zniszczony metodą jaskiniowców z Podlasia.
Tak, to ja. Ze skruchą się przyznaję. Jaka jest moja odpowiedzialność? Mogę prosić o złagodzenie kary i czy może to być w zawiasach?
Imprezę jeszcze pamiętam, w sensie byłem, ognisko było, kiełbaski były, prawda?
Zupełnie nie mam pojęcia, jak skończyła się impreza, gdyż poszedłem spać przed jej końcem. Słyszałem jakieś krzyki dzikie o godzinie 3 nad ranem, więc podejrzewam, że to nie dzicy, tylko uczestnicy imprezy. Ale zadziwiająco dużo osób już o 9 było na śniadaniu, także szacunek dla uczestników.
W piciu piwa brałem wczoraj udział bardzo żywo.
Spożyliśmy odrobinę alkoholu, ale w ograniczonych ilościach, gdyż rano wstaliśmy piękni i młodzi. Wstałem zdrowiuteńki. Ten poranek był straszny, bo spojrzałem na zegarek i zobaczyłem na nim 06:06 i bardzo długo nie mogłem zrozumieć, o co chodzi.
Rzucaliśmy sobie dość dużą piłką. Podczas któregoś rzutu piłka była rzucona zbyt wysoko, nie doskoczyłem do niej osobiście i wpadła do pięknego stawu pełnego czegoś brązowego. Może to być woda. Piranie chyba nie ma, anakondę widziałem jakąś i był krokodyl, ale po drugiej stronie.
Masz ją wyjąć, a nie głaskać.
Bohatersko wszedł brzegiem, kierowany moimi światłymi poradami. Jakoś złapał tą piłkę, wypchnął ją z wody, złapałem. Sukces.
Obciągnij kurwa te paluchy, bo ci je utrącę.
Ponieważ ona bardzo boi się ludzi, ma fobię społeczną, ale udało się ją ściągnąć i to była fantastyczna część naszego poranka.
10 razy do góry, 10 kółeczek na zewnątrz, 10 do
Zwariowałaś, ja nie mogę nawet tej nogi podnieść.
Strasznie mi z tego powodu wszystko jedno. Do końca miałam nadzieję, że ona się nie odbędzie. <laughs> Myślałam, że to żart Mariusza, że mam ją poprowadzić. Było ciężko.
Powiedziałaś mi, że chodzisz na siłkę, kurwa.
Ale tylko 2 razy w tygodniu, a czasami raz.
Biegania kurwa nie będzie, bo się pożygam.
Niezłe rozciąglisko.
Ja ćwiczyłem? Skąd? Ja nie potrzebuję ćwiczyć. No. Ja absolutnie ćwiczę tylko umysł, bo na ciało już jest zdecydowanie za późno, to już się nie da.
Dupa do góry!
No jest kurwa w górze, nie?
Dupa w górę!
Pijaństwo samo.
Teraz wyginacie głowę i dotykacie dupy głową.
To było cudowne, to było fantastyczne. Podziwiam prowadzącą, że tak się wyginała. To było zbyt intensywne, ale doszedłem do siebie.
Dla mnie poranek rozpoczął się o godzinie 13:02. Zaraz jak zjadłem kanapki, wsiadłem w samochód i pojechałem do Wieżycy.
Były ciekawe zabawy, gry, super muzyka leciała. Najlepiej było zjeżdżać z samej góry bez użycia hamulców i przy samym końcu już rozpędzić się na maksa, by dokonać ostrego hamowania. Raz prawie potrąciłem ludzi na samym dole, ledwo co prawie wyhamowałem. Musieli uciekać przede mną.
W lewo, w prawo, w prawo, w lewo. Jej.
No ja poszłam na 3 zdrowaśki, bo nie mogłam już na to patrzeć, ale na pewno była orgia. Nawet spożywałam wodę święconą, żeby jednak trochę tych dusz uratować.
Niezależnie od wieku człowiek się bawi jak dziecko.
No ta ślizgawka generalnie zawsze z dołu wygląda, że jest taka mała i wszyscy przychodzą i mówią, to nie zda egzaminu. Jak się wejdzie do góry, to jest troszeczkę lepiej, ale nadal nie jest za dobrze. No jeszcze jak wsiądzie i tak zapierdala na dół, to już jest coś fantastycznego.
Źle wyszedłem z progu i niestety wylądowałem na szyi, a bardziej może nawet na głowie.
Momenty były, no masz. No.
Było kilka osób, które bardzo malowniczo wyskakiwały i naprawdę biły rekordy w opuszczaniu zjeżdżalni i było to piękne.
No najlepsza jest zabawa w sumie wspólna. Jazda z kilkoma osobami naraz na dużym materacu.
No, lekko się szyja skrzywiła w ten sposób.
Pewnie będzie bolało jutro.
Gratuluję, fantastyczna rozrywka. Zróbcie z tym coś dobrego. Ja jestem od leśniczego. Czy państwo mają pozwolenie na ogień?
To jest nasz parawan.
To jest nasz teren.
To jest nasza ziemia.
Nie wpierdziela.
To moje piwo!
Moja córka!
Ja pierdolę, oddawaj to! Moje pieniądze!
Spokojnie.
Dawaj mi pieniądze!
Wypite jest, tam jest skrzynka, weźcie se. Od leśniczego.
Ty wyrzucasz.
Ja zanoszę.
Jest bezczesną lambadziarą!
500 plus nie ma dopłat do węgla, kurwa, na zimę. Nie ma po prostu, naprawdę.
Janusz piwo.
Pracuje, to my się z nią nie zadajemy. Dobra, wyciągaj harnasia.
Bo ktoś powiedział, że to może Janusze i Grażyny. I na wakacjach. No to dobra, no. Niektórzy z nas już są tacy, że nie muszą się charakteryzować na Janusza i Grażynę i dlatego wybraliśmy taki tytuł.
70% Janusza i 30% takiego skromnego Janusza.
No, to jest taka, prawda, piękny dresik, kompletny, bez skarpetek to zimno, bez sensu.
Jest lato, więc kozaki musiałam zostawić w domu, więc białe ligańsy mam. No i generalnie jestem ładna.
No z Bogroczu. No ale no co tu odpowiadać? No jadłem i ulało się.
I tutaj przyszedłem, widzę też kilku ciekawych ludzi, z którymi można sobie fajnie pogadać przy wędeczce, piwerko wypić albo cztery. I czasami fajne biznesiki się zrobi, coś tam się skroi, kupi, sprzeda. Także to jest wszystko bardzo fajna imprezka, cieszę się, że tu trafiłem.
Że bardzo dziękuję, było zawsze miło.
No i co się odzywać, jak ja wywiad mam? Pani widzi? Pani będzie... Ja to mam na filmie! <laughs> No, ja mam to nagrane, to jest. Przepraszam.
On nie ma tyle mocy.